Cześć, tu zabawy Euzebiusza. Dzisiaj w programie będzie gazetka LEGO Ninjago. E, to jest taką figurką Kaia. Jeszcze czegoś takiego nie mieliśmy. Jeszcze nie mieliśmy takiego pistoletu z harpunem. To jest mega fajne. E, tutaj jest jeszcze do tego dołączona gazetka. A tutaj jest takie nowe Lego. Tutaj już możecie coś sobie zobaczyć.
Dobra, pokaż, to ja pokażę bliżej.
Nowe... Tak, tutaj jest z tyłu takie różne zestawy. To jest nowe Lego takie. Jest zamek i tam są opisane w tej małej książeczce wszystkie figurki i cały świat tego Lego.
Tak, jak widzicie, recenzja jest w warunkach trudnych, ale gazetka jest naprawdę fajna. Za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dostajecie figurkę Kaia z szablą, z mieczem, z,
Harpunem.
z harpunem wystrzeliwanym, tak, z taką kotwicą. I on te szable, miecze ma możliwość trzymania obydwu na plecach. Także robimy unboxing, figurkę zobaczycie dokładniej na koniec filmu.
Tak.
Otwieramy.
Dobrze, gazetka już jest. Proszę sobie zobaczyć.
I teraz będzie bez folii, to będzie lepiej widać, co w niej jest. Dokładnie nie będziemy pokazywali.
O, z tyłu jest komiks o Moro. Wielka fi-, wielki finał. O, i to, co ja już mam, bo ja już to miałem. Już wam pokazuję, co to dokładnie jest.
Tak, to dostaliśmy w gazetce Lego Club. To jest właśnie opis wszystkich bohaterów Lego Nexo Knights.
Tak, to tutaj macie różne takie dobre, złe. To jest przeciwko komu. To jest taka księga przeciwko jemu. To są dobrzy, a to są źli.
Tak, niedługo będzie recenzja o tym na naszym kanale.
<laughs> Tak, tak, bo jeszcze...
Dobra, teraz składamy figurkę.
Dobrze.
Odpakowujemy i składamy.
Szybciej. Tak. Dobra. Znam te zamknięcie. Oj, znam, nie lubię tego zamknięcia. O nie. To nie jest lipa. <laughs> Oj, to nie jest lipa.
Harpun taki jak w zestawie z Batmanem. Mieliśmy kiedyś też...
Tak, pamiętam, pamiętam.
Tak, tak, mieliśmy kiedyś Batmana, on też miał harpun wystrzeliwany.
Teraz już
Link do filmu macie na dole. Co to jest?
plecaczek taki, co się zakłada.
Tak, na, na dwie szable.
<laughs> Dobra, fryz jest.
Mhm.
A głowa? Głowę ukradli na... No głowę dawajcie. Matko, tutaj jeszcze więcej rzeczy. Matko święta, tutaj jeszcze nie tylko harpun, tylko jeszcze takie małe pipki.
To,
Łańcuch długi, ale długi ten łańcuch jest.
to jest w jednym.
W jednym kawałku, no to takiego, takiego łańcucha nie mieliśmy.
No, takiego nie mieliśmy.
Stalowro, stalowobrody, pamiętasz? Też dwa łańcuchy miał, ale krótsze.
Fryz. I teraz nogi. Dobrze złożone. Ja się bardzo cieszę. Zaraz zobaczymy, co to jest, jak to działa.
<laughs>
Matko święta.
Ekstra.
Gdzie harpun? Bo ten harpun wypada.
No ale on jest luźny, tak. Dobra, pokaż mi jeszcze na chwilkę. Zaraz.
<laughs> Haha, zobaczcie, co jest z tyłu. <laughs> Jakby były takie dwa miecze.
Ekstra. Dobra, zaraz zobaczycie dokładniej.
Jeszcze obserwujcie nasz kanał i wciśnijcie czerwony guzik i komentujcie.